Wyobraź sobie miejsce położone pośrodku pustyni, ale rzeczy, które się tam wydobywają, zmieniają bieg wydarzeń na całym świecie. Tak mówimy o największej fabryce Tesli Giga w Teksasie. Na pierwszy rzut oka wygląda jak po prostu duży budynek, ale będziesz oszołomiony, gdy dowiesz się, co dzieje się w środku. Ta fabryka to niezwykła hala montażowa, to marzenie Elona Muska, które stało się rzeczywistością. Tu powstają nie tylko samochody, tu rodzi się najnowocześniejsza technologia świata. Wszystko od Tesli Cybertruck po Model Y powstaje tu. I to tak szybko, że samochód jest gotowy co 40 sekund. Ale to dopiero początek. Setki robotów pracują 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu w fabryce bez zmęczenia i bez przerwy. A co najbardziej zdumiewające, cała ta fabryka działa sama, sama sobą zarządza. Elon Musk nazywa to przyszłością produkcji, a kiedy spojrzy się na zdjęcia satelitarne, można zrozumieć dlaczego. Patrząc na to, można odnieść wrażenie, że to plan filmu science fiction. Ale to rzeczywistość, a każdy jej zakątek mówi światu, że Tesla nie jest już tylko firmą samochodową, ale nadchodzącą burzą technologiczną. Otwórzmy więc drzwi tej fabryki i dowiedzmy się, co powstaje w jej wnętrzu i co zmieni oblicze całego przemysłu motoryzacyjnego w nadchodzących czasach. Zanim obejrzysz film, zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z informacjami o technologii. Kupując samochód, zwracamy uwagę na jego wygląd, zasięg, wyposażenie. Wszystko to. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, gdzie powstają te samochody i jak się je produkuje? Widok z wnętrza fabryki Tesli Giga Texas jest tak imponujący, że poczujesz się jak na planie hollywoodzkiego filmu science fiction. Widzisz tu mniej ludzi, a więcej maszyn, a do tego maszyn, które myślą samodzielnie, pracują i działają. 24 godziny na dobę bez przerwy. Przede wszystkim porozmawiajmy o tym, co uważa się za największą siłę tej fabryki, maszynie GigaPress. Sama nazwa brzmi jak supermoc i rzeczywiście nią jest. To jedna z najcięższych pras na świecie, która może wywierać nacisk 10,0 ton. Wyobraź sobie, że słoń waży około 5 ton, a ta maszyna może wywierać nacisk 2000 słoni jednocześnie. Jego zadaniem jest produkcja dużych części samochodu za jednym razem, co zwiększa wytrzymałość konstrukcji i skraca czas budowy. Wcześniej do wykonania ramy samochodu potrzebne były dziesiątki części i spawanie. Teraz tę samą pracę wykonuje się za pomocą jednej prasy. Przejdźmy teraz do sztucznej inteligencji i ramion robotycznych. Wewnątrz fabryki zobaczysz długie mechaniczne dłonie. To w pełni zaprogramowane ramiona robotów. Nie męczą się ani nie popełniają błędów, a ich prędkość jest tak duża, że ludzie wydają się przy nich powolni. Niezależnie od tego, czy podnoszą część, montują złącze, czy malują te roboty, wykonują każdą pracę tak czysto i szybko, że aż trudno w to uwierzyć. A co najważniejsze, te maszyny również się uczą. Oznacza to, że jeśli błąd zostanie popełniony raz, następnym razem zostanie automatycznie skorygowany.
W tym przypadku praca ludzi jest również bardzo skupiona. Monitorują oni te roboty, analizują dane, a praca, która musi być wykonana z najwyższą precyzją, jest wykonywana wyłącznie przez ludzi. Ale z dnia na dzień fabryka osiąga taki poziom, że w ciągu najbliższych kilku lat zapotrzebowanie na ludzi ograniczy się do nadzoru. A co najbardziej zaskakujące, fabryka działa 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. To znaczy, czy to dzień, czy noc, niedziela, czy poniedziałek, nigdy nie jest zamknięta. Nie ma tu ani tradycyjnego systemu zmianowego, ani dzwonka. Cała fabryka działa w oparciu o czujniki, oprogramowanie i algorytmy sztucznej inteligencji. Jeśli w którejkolwiek maszynie wystąpi jakikolwiek problem, system sam go wykryje, wyśle alert i w razie potrzeby uruchomi maszynę zapasową. Można to również nazwać fabryką samonaprawiającą się. Każda część tej fabryki jest połączona z danymi, co oznacza, że każdy ruch, stan każdej części, każdy krok, wszystko jest rejestrowane. Dzięki temu jakość produkcji jest wysoka, a każda usterka jest wykrywana natychmiast. To właśnie dlatego pojazdy Tesli są dziś tak niezawodne. W tym zakładzie jest jeszcze jedna niesamowita rzecz AGV, czyli automatycznie kierowane pojazdy. To małe roboty, które transportują towary z jednego miejsca na drugie. Nie kieruje nimi człowiek, rozpoznają drogę, zatrzymują się, skręcają i zarządzają ruchem. Szczerze mówiąc, fabryka Giga Texas stała się miejscem, w którym połączenie technologii i produkcji jest rzadko spotykane w dzisiejszych czasach. Tutaj marzenie Elona Muska zdaje się spełniać, w którym produkcja samochodu nie jest już tylko procesem ręcznym, ale staje się magią całkowitej automatyzacji. Patrząc na tę fabrykę, jedno wydaje się pewne. Tesla nie tylko produkuje samochody, ale przygotowuje projekt dla przemysłu przyszłości. Jeśli przejedziesz obok rzeki Colorado w mieście Austin w amerykańskim stanie Teksas, zobaczysz budynek, którego na pierwszy rzut oka nie będziesz w stanie zrozumieć, czym jest. Wygląda jak długa, prostopadłościenna konstrukcja, ale kiedy dowiesz się, że to największa fabryka Tesli, będziesz w szoku. Nazywa się Giga Texas, a ta fabryka jest tak duża, że z łatwością zmieściłoby się w niej około 15 boisk piłkarskich. Tak dobrze przeczytałeś, 15. Tesla nie zainaugurowała tej fabryki w żaden zwyczajny sposób. Elon Musk nazwał to Cyber Rodeo, a wydarzeniem otwierającym był niczym innym jak koncert rockowy. Światła LED, muzyka, pokaz cyberciężarówek i wielotysięczny tłum. Oczy całego świata zwrócone były na tę fabrykę. I dlaczego nie? Kiedy najpopularniejszy producent samochodów na świecie otwiera nową fabrykę i to tak ogromną, to z pewnością trafi ona na pierwsze strony gazet. Ale teraz pytanie brzmi, po co potrzebna była tak duża fabryka? Czy Tesla nie miała już fabryk? Odpowiedź brzmi, miały, ale Elon Musk nie tylko produkuje samochody, ale buduje system myślenia. Jego celem było uczynienie produkcji samochodów zadaniem skalowalnym jak smartfon, szybkim, dokładnym i produkowanym na dużą skalę.
Marzeniem Elona Muska jest, aby w przyszłości każdy człowiek miał samochód elektryczny, a do tego niedrogi, trwały i nasycony technologią. Ale to marzenie mogło się spełnić tylko wtedy, gdy firma dysponowała tak dużym i szybkim zakładem produkcyjnym, że mogła produkować samochód co kilka sekund. I z tej myśli narodził się Giga Texas. Celem budowy tej fabryki nie była tylko produkcja samochodów, ale uczynienie jej najszybszą i najinteligentniejszą fabryką na świecie. A kiedy mówimy szybko, mamy na myśli Tesla Model Y, gotową do pracy co 40 sekund. To nie żart, a rzeczywistość. Praca z tak dużą prędkością jest możliwa tylko wtedy, gdy technologia na każdym etapie będzie przewyższać możliwościami człowieka. Elon Musk nazwał to maszyną, która buduje maszynę, to znaczy fabryką, która sama w sobie jest przykładem supertechnologii. Chciał, aby wyprodukowanie samochodu wydawało się cudem, a Giga Texas jest fundamentem tego cudu. Ta fabryka stała się wyzwaniem nie tylko dla Tesli, ale dla całego światowego przemysłu samochodowego. Podczas gdy inne firmy modernizują stare fabryki, Tesla zbudowała zakład od podstaw, bazując na nowym pomyśle. I właśnie dlatego Giga Texas nazywana jest dziś fabryką przyszłości. Więc następnym razem, gdy zobaczysz samochód Tesli, nie myśl, że to po prostu samochód elektryczny. To produkt rewolucji, a narodził się w tej samej fabryce wieżowców, która powstała na tej samej teksańskiej pustyni, którą nazywamy Giga Texas. Powstaje tu 4680 ogniw akumulatorowych. Dlaczego to przełom? Dowiedzmy się teraz, jakie pojazdy powstają w tej fabryce Tesli i jak powstaje tu 4680 ogniw akumulatorowych. Przede wszystkim porozmawiajmy o modelu Y. To najlepiej sprzedający się SUV Tesli, który po raz pierwszy został wyprodukowany w Giga Texas. Jego design jest tak przemyślany, że idealnie nadaje się zarówno dla rodziny, jak i dla młodego pokolenia. W tej fabryce Model Y powstaje z pomocą nowych technologii i potężnych robotów takich jak GigaPress, co poprawia jakość wykonania i przyspiesza produkcję. Przejdźmy teraz do pojazdu, na który czekał cały świat. Cybertrucka. Kiedy Elon Musk pokazał go po raz pierwszy, wszyscy myśleli, że to ciężarówka z filmu. Jego ostra karoseria, kuloodporna konstrukcja i ekstremalne osiągi zaskoczyły wszystkich. Pierwsza dostawa miała miejsce właśnie tutaj w Giga Texas. Co więcej, dla Cybertrucka stworzono specjalną linię, w której unikatowe nadwozie ze stali nierdzewnej jest obrabiane w innej technologii. Porozmawiajmy teraz o ciężarówce Tesli Tesla Semi. To przełom w transporcie dalekobieżnym. Jest on również przygotowywany w Giga Texas dzięki wykorzystaniu materiałów przyszłości i produkcji opartej na sztucznej inteligencji. To zapoczątkuje elektryczną rewolucję w branży logistycznej, a największy projekt Elona Muska, wymarzony projekt Tesli Model 2, jest już gotowy do produkcji w tym kraju. Będzie to najtańszy samochód Tesli, którego cena może wynieść od 10,0 do 15,0 dolarów. Ten samochód trafi do masowego odbiorcy i być może sprawi, że samochody elektryczne staną się powszechne na całym świecie.
Jednak prawdziwym atutem wszystkich tych pojazdów jest 4680 ogniw akumulatorowych. To nie jest zwykły akumulator, ale supermocny akumulator Tesli nowej generacji. Jest produkowany na dużą skalę w samym Giga Texas. Wcześniejsze baterie używane w Tesli były wykonane z małych ogniw, ale rozmiar 4680 ogniw jest większy, ma większą pojemność energetyczną i może dostarczyć więcej mocy z mniejszej liczby części. Cechą szczególną tego akumulatora jest to, że zwiększa zasięg pojazdu, co oznacza, że może on przejechać dłuższy dystans po jednym naładowaniu. Drugą zaletą jest szybsze ładowanie, dzięki czemu nie trzeba długo czekać na stacji ładowania. Po trzecie, jego żywotność jest bardzo długa, co oznacza, że działa bezproblemowo przez lata. Co więcej, wraz z pojawieniem się 4680 ogniw koszty produkcji Tesli również spadają, ponieważ zużywają mniej materiałów, mniej części i mają większą moc. To właśnie dlatego w przyszłości pojazdy Tesli mogą być tańsze niż dotychczas. To sygnał ostrzegawczy dla innych firm motoryzacyjnych. Giga Texas nie jest już tylko fabryką, ale miejscem, w którym wspólnie rodzą się pojazdy przyszłości i akumulatory przyszłości. Wszystko to dzieje się w tak zautomatyzowany i zaawansowany technologicznie sposób, że wydaje się, jakbyśmy mówili o zrobotyzowanym mieście, które nieustannie daje nam przedsmak nadchodzącej przyszłości. Zdolności produkcyjne Tesli i jej globalny wpływ. Wyobraź sobie, że fabryka jest tak duża, że może produkować ponad 20 milionów samochodów rocznie. Wtedy staje się nie tylko zakładem, ale miejscem, które wstrząsa całą branżą. To właśnie robi fabryka Tesli w Giga Texas. Produkcja jest tu nie tylko szybka, produkcja odbywa się na zupełnie innym poziomie. Cel, jaki Elon Musk postawił sobie dla tej fabryki, to 2 miliony samochodów rocznie. Oznacza to, że 2 miliony ludzi może co roku kupić nowy samochód Tesli. I to dzięki technologii, która wyprzedza inne firmy o wiele lat. I to nie jest tylko marzenie na papierze. Szybkość fabryki, jej rozmiar i zainstalowana w niej technologia sztucznej inteligencji sprawiają, że staje się ona rzeczywistością. Wpłynęło to nie tylko na sprzedaż Tesli, ale także na cały światowy przemysł motoryzacyjny. Firmy, które wcześniej uważały Teslę za samochód wyłącznie dla bogaczy, teraz zdają sobie sprawę, że firma ta zamierza objąć również rynek masowy. I to w szybkim tempie. Firmy takie jak Ford, GM, Toyota i Volkswagen zmieniają teraz swoje plany dotyczące pojazdów elektrycznych. Wiele firm próbuje budować fabryki jak Tesla, ale zrozumiały, że technologia, którą dysponuje Musk, to nie tylko marka samochodów. Stała się potęgą innowacji.
Elon Musk pokazał światu dzięki Giga Texas, że nie jest tylko biznesmenem. To człowiek, który rysuje mapę przyszłości. Zdefiniował na nowo produkcję. Powiedział, że produkcja samochodu może być szybka i skalowalna jak proces programistyczny. To myślenie zmusiło inne firmy do zerwania ze starym systemem i wymyślenia czegoś nowego. Teraz pojawia się pytanie, czy Giga Texas sprawi, że Tesla stanie się numerem jeden wśród producentów samochodów na świecie. Odpowiedź brzmi tak, a może nawet więcej. Bo Tesla nie tylko produkuje teraz samochody. Firma próbuje swoich sił również w dziedzinie baterii, robotyki sztucznej inteligencji, systemów energetycznych i autonomicznej jazdy. Giga Texas stał się centrum dowodzenia całej tej misji. Samochody Tesli nie są już zasilane energią elektryczną zamiast paliwem, ale bazują na danych. Dane te są analizowane w fabryce co sekundę, dzięki czemu samochody mogą stać się jeszcze inteligentniejsze. To właśnie dlatego tradycyjne marki takie jak Ford i GM angażują się teraz w partnerstwa, dotacje i zmieniają strategię, aby konkurować z Teslą. Ale Musk nie zamierza się zatrzymać. Jego kolejnym celem jest jak największa liczba samochodów w najniższej cenie z najnowocześniejszą technologią. Giga Texas to idealna baza wypadowa. Stąd Tesla produkuje samochody nie tylko w Ameryce, ale na cały świat. Do Europy, Azji i wszystkich innych dużych rynków. Patrząc na Giga Texas, jedno staje się jasne. Teraz w branży motoryzacyjnej toczy się walka o przywództwo technologiczne, a nie tylko o markę. I Tesla obecnie przoduje w tej walce. W przyszłości, widząc na drodze niedrogie i zaawansowane technologicznie samochody Tesli, ludzie nie będą się zastanawiać, gdzie ten samochód został wyprodukowany. Będą mówić, to samochód nowej ery. A ta era tworzy się w Giga Texas każdego dnia, każdej godziny, każdej sekundy. Kiedy mówimy o dużej fabryce, pierwsze, co przychodzi nam na myśl, to dym, hałas i zanieczyszczenia. Ale fabryka Tesli Giga Texas zostawia to wszystko za sobą, bo ta fabryka nie tylko produkuje samochody. Pokazuje nowy sposób, w jaki duży przemysł może funkcjonować w harmonii z naturą. Elon Musk zawsze marzył, aby nie tylko pojazdy były elektryczne, ale również sposób ich produkcji był zrównoważony. Dlatego projektując Giga Texas od początku zakładano, że zakład będzie pracował bez emisji dwutlenku węgla. Oznacza to jak najmniej zanieczyszczeń, jak najwięcej zieleni i jak najwięcej oszczędności energii. Panele słoneczne zainstalowane na dachu zasilają całą elektrownię. Wyobraź sobie tak duży budynek, który produkuje własną energię elektryczną. Nie tylko prąd. Zainstalowano tu również system recyklingu wody. Dzięki temu marnotrawstwo wody jest praktycznie znikome. Wokół fabryki zadbano o zieleń, aby powietrze i ziemia wokół niej również pozostały w równowadze. Misją Tesli jest zrównoważona przyszłość. Giga Texas jest żywym przykładem tej misji. Pokazuje, że technologia i środowisko nie są wrogami. Przy odpowiednim myśleniu mogą iść w parze. Porozmawiajmy teraz o największych wyzwaniach, z jakimi zmierzyliśmy się, budując tę fabrykę.
Przede wszystkim wybór gruntu. Elon Musk chciał lokalizacji, która byłaby centralna pod względem logistycznym. Nie było problemów z prądem i wodą, a ponieważ polityka otoczenia sprzyjała przemysłowi pojazdów elektrycznych, Austin w Teksasie było pod tym względem idealne. Ale zdobycie tam ziemi i uzyskanie zgody rządu nie było łatwym zadaniem. Potem nadszedł najtrudniejszy czas, okres COVID. Kiedy cały świat został zamknięty, ludzie siedzieli w domach. Łańcuch dostaw został zatrzymany. Nawet wtedy budowa Giga Texas nie została przerwana. Elon Musk powiedział jasno: nie zatrzymamy się. Stworzyli strefy bezpieczeństwa dla pracowników. Podzielili pracę na zmiany i utrzymali ją w ruchu dzięki technologii. Szczerze mówiąc, Giga Texas to nie tylko budynek. To przesłanie dla świata, że gdy intencje są wielkie, żadne wyzwanie nie wydaje się wielkie. Tutaj powstają nie tylko samochody przyszłości, ale budowany jest system, który dba również o zdrowie Ziemi. Giga Texas, gdzie rodzą się nie tylko samochody, ale i roboty. Do tej pory postrzegaliśmy Giga Texas jako fabrykę samochodów high-tech. Ale prawda jest taka, że to miejsce nie tylko produkuje samochody, przygotowuje się tu życie przyszłości. A najlepszym przykładem jest Tesla Optimus. Optimus to nie jest zwykła maszyna. To humanoidalny robot, który wygląda jak człowiek. I stopniowo uczy się zadań przypominających te wykonywane przez człowieka. Jego testy trwają w samym Giga Texas, a zespół techniczny pracuje tu dzień i noc. Misją jest uczynienie tego robota tak inteligentnym, aby mógł pomagać w pracy w fabrykach, a w przyszłości będzie mógł być również wykorzystywany w domach i biurach. Elon Musk jasno mówi, że to dopiero początek. Chce, żeby Optimus stał się partnerem, który pomaga ludziom. Samodzielnie radzi sobie z nudnymi lub ryzykownymi zadaniami. I stopniowo staje się częścią codziennego życia. Giga Texas to już nie tylko fabryka produkująca samochody. Stało się laboratorium przyszłości. Czujniki są w każdym kącie. Każda maszyna przesyła dane, a oprogramowanie oparte na sztucznej inteligencji z każdą chwilą sprawia, że wszystko staje się mądrzejsze. Technologia wykorzystywana w tym miejscu stopniowo przeniosła się z samochodów do robotów. Inżynierowie Tesli trenują Optimusa tak, aby mógł chodzić samodzielnie, utrzymywać równowagę, podnosić przedmioty, rozmawiaj z maszynami i nawet rozumiej, co robić samodzielnie. Wystarczy pomyśleć. Praca, którą ludzie wykonują dziś w fabrykach, na przykład podnoszenie przedmiotów, wkręcanie śrub, naciskanie przycisków. W przyszłości robot Optimus będzie wykonywał tę samą pracę. A co najważniejsze, nie będzie to zwykła maszyna, ale system myślący, który będzie w stanie samodzielnie podejmować decyzje. Musk wierzy, że sztuczna inteligencja i robotyka staną się największą potrzebą świata w nadchodzących czasach. Tesla tworzy i testuje wszystkie te rozwiązania w praktyce, nie w jakimś odległym laboratorium, Ale w fabryce takiej jak Giga Texas. Właśnie dlatego reszta firm technologicznych na świecie, niezależnie od tego, czy chodzi o Apple, Google czy Amazon, teraz patrzymy w stronę Tesli. Bo Musk nie ogranicza się tylko do produkcji. Tworzy ekosystem sztucznej inteligencji. W przyszłości, gdy samochody będą same jeździć w domach, będą roboty, a fabryki będą działać nawet bez ludzi. Wtedy ludzie powiedzą, że ziarno zostało zasiane w Giga Teksasie. Teraz pytanie brzmi, czy te roboty będą dostępne tylko w fabrykach? Odpowiedź brzmi, absolutnie nie. Marzeniem Elona Muska jest, aby w każdym domu znalazł się Optimus. Tak jak dziś każdy ma smartfon. W przyszłości każdy będzie miał inteligentnego robota, który ułatwi mu pracę. I nie jest to odległe marzenie. Rozpoczęto pracę nad modelem Optimus pierwszej generacji. Trwają testy, a wraz ze wzrostem inteligencji jego cena również będzie spadać. Tak jak stało się z telefonami komórkowymi. Więc następnym razem, gdy ktoś zapyta cię, co produkuje fabryka Tesli w Giga Texas, nie mów po prostu, że produkuje samochody. Powiedz, że to tworzy przyszłość. Jeśli podoba ci się ten film, daj lajka, zasubskrybuj kanał i daj nam znać w komentarzach, czy chciałbyś zobaczyć robota Tesli w swoim domu i jaki temat chcesz poruszyć w następnym filmie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Bądź na bieżąco z technologią i przyszłością.